Witam serdecznie, moim gościem Łukasz Kociołek, Gold Team Meble Lorek.
Witam.
Jesteśmy świeżo po spotkaniu z Tyliczem. Ponownie nie udało się wygrać z tą, można też powiedzieć śmiało, magiczną, nie wiem, kosmiczną drużyną, jaką jest Tylicz. Dlaczego się dzisiaj nie udało?
Czego się dzisiaj nie udało? Nie udało się dlatego, że co? Przede wszystkim no, składu nie mieliśmy pełnego. To jest raz. Dwa, nie wiem, może, że tak powiem, olaliśmy troszeczkę. No i resztę potoczyło się w meczu.
Łukasz, aż trudno mi powiedzieć, uwierzyć w te słowa, które powiedziałeś, olaliśmy, bo wiem, że Gold Team zawsze walczy o najwyższe cele i tak te statystyki pokazują, jeżeli chodzi o ligę halową czy też Orlika. Zatem jeszcze raz pytam, czy to na pewno jest tak, że chłopaki stracili może ambicje przy tej końcówce sezonu?
Wiesz co, według mnie, nie wiem. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Może troszeczkę po, nie wiem, po takiej porażce z Sylwią i coś w głowach zostało. Ciężko powiedzieć.
Wiem, że wy jako drużyna się nie załamiecie, ponieważ nieraz pokazywaliście, że z pewnego z poziomu nie schodzicie, ale ty dzisiaj również po raz kolejny nie wszedł z pewnego poziomu. Grają chłopaki naprawdę wyśmienitą piłkę. Jak ty byś ocenił drużynę przeciwną?
No, z nimi się zawsze ciężko gra. Dobrzy są. Grają na bardzo wysokim poziomie i wygrani, zasłużenie wygrali.
Jeżeli chodzi o ligę, macie szansę jeszcze powalczyć o trzecie miejsce. Za tydzień jeszcze jedno spotkanie. Bo mieliście już pauzę, dobrze wspominam chyba tak. Także co, trzeba zakasać rękawy i przystąpić w jak najlepszej dyspozycji na ostatnie 44 minuty.
No tak, trzeba zapomnieć ten mecz i po prostu tak jakbyśmy grali o życie. Jednym słowem. Trzeba podium zająć.
I ostatnie moje pytanie przed nami. Koniec sezonu, fajnie, że udaje się go dogrywać, ale przed nami też przyszłość. Mamy nadzieję, że hala też ruszy. Gold Team rok temu pokazał, że drugie miejsce nie było przypadkowe. Czy podobnie będzie w tym roku, że będziecie walczyć o najwyższe cele?
Mam taką nadzieję, że pokażemy, że jednak zasługujemy być w tej ekstraklasie.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.